Dziś jadę do Gorzowa. Jadę oglądać Focusa, dwa tysiące piętnasty rok, jeden sześć benzyna, sto pięćdziesiąt tysięcy, o ile pamiętam, przejechane. Na prośbę znajomego, w zasadzie rodziny, jadę obejrzeć. No nic, jak to mówię zawsze, zobaczymy, co zastaniemy na miejscu. Auto w jednych rękach, jeden właściciel, w zasadzie dwóch. Pierwszy to krótko była firma, podejrzewam, Ford, G Z być może nawet tu w Gorzowie, koło którego zresztą za chwilę będziemy przejeżdżać. No a drugi właściciel to już ten, który użytkował. Więc cóż, jadę, zobaczę, co zastaniemy na miejscu. No właśnie, zbliżamy się do serwisu Forda, ale jedziemy kawałek dalej oglądać Forda. No, jesteśmy już na miejscu, sprzedawcy jeszcze nie ma. Widzę, że chyba tu to auto. Dwie naklejki, tak, dwóch właścicieli. No, chyba sprzedający. Halo, halo, ja już jestem tutaj przy aucie, na miejscu. Tak, tak, tak. No, sprzedawca już właśnie dzwonił. Tak to na pierwszy rzut oka wygląda. Sprawdzamy tak pod kątem ewentualnych wgniot pod po gradobiciu, ale takiego czegoś nie ma, nie widzę. No, sprzedawca już chyba jedzie. Także taki to jest pierwszy rzut oka tego auta. Szyby. Szyby oryginalne. Tak, piętnasty. Tak, szyby będą oryginalne. No, silnik tak wygląda, trochę tu ciemno. Jeszcze pokażę na zewnątrz, jak wyjedziemy.
Mogę poświecić jak coś.
Olej, no ciężko mi jedną ręką. Nie wiem, czy to będzie widać, tak to wygląda. O, stan oleju, zaraz zobaczymy na chusteczce. O, o, tak to to wygląda. Ciemno to, ale o. No nie jest źle, trzeba sprawdzić, kiedy był ostatnio wymieniany. Pewnie w dokumentach będzie, ale to za chwilę.
Tutaj chyba jest wywieszka.
Gdzie tu jest tak?
Bo tam oni później już w serwisie nie wymieniali.
Yy... Można tu poświecić?
Przy stu, przy stu czterdziestu tysiącach.
Bo... O, dziękuję bardzo.
Włożymy.
Przy stu czterdziestu była wymiana oleju rok temu, nie?
<laughs> Nie widać. Przy stu czterdziestu. Mhm.
A teraz ma sto pięćdziesiąt.
Tak, o, tu poświecimy. Dobra, wyjadę tu. Tam włożę kamerę sobie. O, można zobaczyć, ale to na zewnątrz.
No, to wyjaśnię to.
Dobra. To to tak wygląda. Teraz druga sprawa. Maska, co mi się rzuciło w oczy. To odprysk tutaj na szybie mamy. Po kamieniu. Trzeba będzie zniwelować albo wymienić. To już tam jak będą chcieli. Druga sprawa. Maska odpryski i tak jakby pod spodem był. Ale to zaraz sprawdzę miernikiem. Tak jakby pod spodem druga warstwa lakieru. Może podkład, ale to taka widać gruba, ale to sprawdzimy miernikiem. Dobra, silnik to sobie odpalimy, zobaczymy. A, tak to tu wygląda. Pierdoły. O, tutaj do czegoś dojechał. Widać użytkownik. Takie kosmetyczne sprawy. Myślę, że to na zewnątrz będzie lepiej widać. Wyjadę na zewnątrz, myślę, że na zewnątrz będzie to lepiej widać. Także jedziemy na zewnątrz, zobaczymy na zewnątrz. Jeszcze tylko sprawdzę miernikiem go. No, auto podczas jazdy próbnej w plenerze. I tak, tu posiada taką rysę. Widać dość głęboką. Wzdłuż. Tak jak pokazywałem wcześniej. Szyba. Później co tu było? Zobaczmy zresztą zaraz, o, klocki, zobaczymy tarczę, tylko zdejmę kołpaki. No i posiada takie na zderzaku dwieście mikronów cały, gruby lakier. Wszystko widać tak spasowane, nie widać, że coś było gdzieś coś kombinowane, połamane, żeby czegoś brakowało. Zresztą jeszcze sprawdzę pod maską raz. No i tutaj właśnie te odpryski. To jest chyba biały podkład pod spodem. A tu będzie ten. Tu. Tutaj jest. Tutaj to takie wgniota, tak jakby do czegoś dojechał. No, takie delikatne szkody. Tu też widać wszystko ładnie spasowane. Nic nie poobrywane. Zobaczymy jeszcze pod spodem. Tu tak. No to wiadomo, podmaluje się to, to pierdoła jest, nie? W środku. No, kierownica ładna.
Niepowydzierana, elegancka. Nie ma tutaj śladów jakichś, gdzieś tam delikatnie, ale to śladów zużycia. Przejechany sto pięćdziesiąt jeden w tej chwili. Tu gdzieś widziałem skórka, gdzieś tu była delikatnie. Coś tam, ale to delikatnie. Klima ładnie mrozi, chłodzi. Dywaniki tak wyglądają tu. Tak wyglądają tu. Tył. Tak, z tyłu korbelka, korbotronik tak zwany. Z przodu elektryka. A, tutaj przy ręcznym. Trochę delikatnie, o, się gdzieś wytarł już mieszek. To o to mi chodziło. Ale fotele ładne, niepowydzierane, niepozmiatane. Idziemy do tyłu. Tył, no to wiadomo, te ranty to się tam podmaluje. Z tyłu widać też niewysiedziane, eleganckie. Tutaj, tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Takie dwie z dwóch stron, bo on był oklejony. Oklejany był i to chyba po, nakle-, po naklejce zostało. Taka rysa, trzeba będzie to spróbować spolerować tu. Ale tutaj już ognisko korozji jedno. Trzeba będzie podmalować i tu jest takie coś, co zauważyłem w garażu. Chciałem to zobaczyć właśnie. O, nie chcę, nie wiem, czy tu będzie widać. Tu też odprysk jest, tu woda, więc dochodzi, więc to trzeba będzie zerwać i ładnie podmalować, żeby, żeby korozja tego nie zjadła. Tu tak samo na rancie, nie wiem, czy tu widać, o, też coś tam się zaczyna dziać. Nie jest to nic strasznego. Idziemy do drugiej strony. Tylna klapa. Teraz tutaj. No, bagażnik wiadomo, czyściutki, wysprzątany. O, gaśnica. O, na rzep. O, jest. O. Widać, że przygody żadnej ten samochód nie miał, także elegancki. O, tak. I teraz tak, tutaj trzeba będzie podmalować, wiadomo, odprysło. Z tej strony, no tu widać nawet, jak tu szły naklejki. Tu, tu elegancko. Aha, gaśnica.
Teraz tak, no tu to samo, tak, no co tu podmaluje się. No tył tutaj. Nie, to tylko jakiś paproch. Elegancko. No, no widać, że auto niepicowane. Jak to się mówi, z trasy. Jeszcze tu. Z tej strony. Tu już pokazywałem. Tu jakieś takie. Ogólnie nie widać, tak. Patrzę pod słońce. Jakichś większych szkód parkingowych. Z tamtej strony jeszcze zobaczymy. Tak samo nie widać. Tu gdzieś była wgniota. Tak, tutaj jest wgniota na błotniku. Zauważyłem. O, tutaj. A, kamera tego nie pokaże, ale delikatna. Tego nawet tak nie widać. No, silniczek ładnie równo pracuje. Auto brudne, silnik brudny, prosto z trasy. Sprzedawca tylko powyciągał liście. Ogarnął to jakoś, żeby wyglądało. Klima pracuje, aż można się... Jeszcze zajrzyjmy tam. Podłoga jest. Zaraz zresztą zajrzę pod spód. O, tak wygląda pod spodem. A podłoga wiadomo, i w moim Golfie kilka razy przyłożyłem. Wszystko jest, wszystkie elementy są. Nie widać, żeby czegoś brakowało. Coś, czego by blacharz zapomniał przykręcić. O. Także można przyjeżdżać po auto. No a jeśli chodzi o tarcze, klocki, spróbuję pokazać. O, widzę tarcze w miarę grube.
Widać, że... No, panie. Elegancki. Rantu nie ma praktycznie. Tarcze niedawno wymieniane były, widać. Tam jest jakaś... No, jesteśmy już na miejscu, jeszcze tylko... Nie wiem, czy się da, ale jeszcze od spodu. Nie wiem, czy coś będzie widać, tu jasno jest. Tak wygląda od spodu. O, elegancko. Z tej strony. Zobaczmy z tyłu. Tłumik. No, tłumik widać elegancki, nieskorodowany. Tak to wygląda. Tak jak mówiłem, tutaj ta rysa i tu gdzieś był tylko delikatna wgniota. Nawet muszę ją szukać po, po linii. No, tutaj było. Pierdoła. No, tutaj przy wysiadaniu są też. No nie ma nawet dużo tragedii, nie ma jakieś. No praktycznie dwu-, trzyletnie auta tak nie mają jak ten, więc nie jest tu pokopany mocno. Pedały nie są mocno zużyte. O, ten trochę, ale to tak to wygląda. O, dokładnie. Tu, jak już pokazywałem, mieszek tu, ten jest cały i tutaj drążek zmiany biegów. No nie wiem, czy to nawet będzie widać. Delikatnie tutaj. Tak to, o, tak to wygląda. Czy z tej będzie widać? Delikatnie tutaj, o, no to, to jest pierdoła. Kierownica też. Nigdzie nawet na łączeniach nie jest. No nie ma czego się czepić. No, no, no auto porządne naprawdę. Warto przyjechać. No, przeglądy z Forda. No później już serwisowali na, w zwykłym warsztacie koło Forda. Wszystkie są. No, komplet dokumentów, książka, dowód, karta. No i yy, zobaczmy przy ilu. siedemdziesiąt dziewięć osiemset jedenaście w Fordzie skończyła się historia, że tak powiem, serwisowa. Przegląd ostatni. Później, jak już mówiłem, może był już serwisowany w zwykłym warsztacie.
Później tam już jest, były jakieś wydruki, ale nie wiem, zobaczę, może mam tutaj.
No, tylko
O, zerknę.
No, jesteśmy już na miejscu. Oglądamy auto. Jeszcze raz. Przyjechali kupujący. Sprzedawcy jeszcze nie ma. O, auto pojechało na jazdę próbną z nabywcami. Ja już próbowałem, więc zostałem na miejscu. I pojechali. Auto kupione i jedzie do domu, do nowego nabywcy.